Zdarza ci się czuć przemęczenie, a mimo to myślisz, muszę jeszcze bardziej się postarać? Kręcisz się w cyklu stres, praca, wypalenie, ale trudno ci się zatrzymać? Dzisiaj przyjrzymy się temu mechanizmowi i sprawdzimy, jak z niego wyjść. Podzielę się konkretnymi wskazówkami, które pomogą ci odzyskać kontrolę, zadbać o spokój i nie wpaść w pułapkę pustej taczki, czyli bycia zajętym, ale niekoniecznie skutecznym. Zostań ze mną do końca, a jeśli temat Cię interesuje, subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No to zaczynamy. Kiedy odczuwamy jakieś nieprzyjemne emocje, stres, napięcie, to wpadamy czasem w tryb bycia zajętym. To sprawia, że nie mamy czasu myśleć o tym, co u nas, no bo przecież jesteśmy zajęci. Po czasie doprowadza to do epizodu przemęczenia. Wtedy dbamy o siebie i kiedy jest lepiej, myślimy, to może spróbuję bardziej. A kiedy próbujemy bardziej, to znów pojawia się napięcie, potem zapracowanie i tak kręcimy się w kółko. Ten cykl jest bardzo powszechny i może dotyczyć każdego z nas. Słyszeliście w ogóle kiedyś takie powiedzenie, że z tobą to umówić się gorzej jak z prezydentem? Jakoś tak przyjęło się społecznie, że osoby zapracowane z pełnym kalendarzem to osoby sukcesu. Z jednej strony rzeczywiście może tak być, że jesteśmy rozchwytywani zawodowo, a z drugiej jest taki kawał, a w sumie to bardziej suchar. Jak majster wpada na budowę, a tam pracownicy z pustymi taczkami biegają. Pyta się ich, ale czemu te taczki są puste? Na co słyszę, panie, tyle roboty, że nie ma kiedy załadować. No właśnie. A co jeśli mamy napięty grafik i tak naprawdę robimy wiele rzeczy, ale w sumie to w zupełnie nie w tym kierunku niż byśmy chcieli? Co jeśli to my jesteśmy takim ludziem, który biega właśnie z pustą taczką? Zacznijmy od odpowiedzi na pytanie, co zyskujemy na byciu zajętym. Myślę, że większość z nas zna takie osoby, które mówią: ja nie robię sobie badań, bo jeszcze się okaże, że coś mi jest. Wolę nie wiedzieć i w takiej niewiedzy sobie żyć. Bycie zajętym oddala nas od tego, co w nas, od tego, co czujemy. Sprawia, że mamy takie poczucie, że coś robimy i na koniec dnia, mimo że nasze działania mogły być totalnie bez sensu, to i tak mamy jakieś wrażenie, że w sumie to tyle robiliśmy, więc to był naprawdę całkiem dobry dzień. Skupmy się na tym wątku dotyczącym oddalenia od tego, co czujemy.
Kiedy doświadczamy nieprzyjemnych dla nas emocji, na przykład stresu, lęku, niepokoju, to łatwo nam wpaść w pułapkę bycia zajętym, bo to sprawia, że nasza uwaga odwraca się od tego, co nieprzyjemne. W rzeczywistości fakt, że odwrócimy uwagę od tego, że na przykład czujemy się nieszczęśliwi i wpadniemy w wir pracy, nie sprawia, że te uczucie wewnątrz nas samo zniknie. To tak jakby na łóżku była masa plam i przebarwień, które przykryliśmy kocem. W sumie to na pierwszy rzut oka widzimy koc, a nie plamy i wydaje nam się, że jest okej. Jednak sam fakt położenia koca nie wyczyścił tych plam. Kiedy ten koc zdejmiemy, to cała prawda znów jest widoczna. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Czasami praca, którą wykonujemy, aby ukryć emocje wewnątrz nas, jest społecznie uważana za coś godnego podziwu. Na przykład angażujemy się bardzo w wydarzenia charytatywne i pomoc innym, totalnie nie dbając w tym o siebie i skupiając się tylko na innych. Znam też osobę, która doświadczając wypalenia zawodowego wpadła w ekstremalne sporty, takie jak Ironman, bo myślała, że skupienie na sporcie sprawi, że kwestie emocjonalne ogarną się same. Oczywiście nie mam nic przeciwko Ironmanowi, ruch jest super wsparciem dla naszej psychiki, natomiast warto mieć kontakt z tym, co czujemy i po prostu korzystać z ruchu w sposób świadomy. Kiedy tak zapracowujemy nasze emocje, to po jakimś czasie dochodzi do momentu wyczerpania. To może być epizod wypalenia, przemęczenia, takie poczucie mentalnego doła. Zazwyczaj tutaj próbujemy robić coś na własną rękę i początkowo to działa, no bo kiedy ciągle coś robiliśmy i serwujemy sobie nagle dawkę odpoczynku, to zaczynamy czuć się lepiej. A kiedy zaczynamy czuć się lepiej, pojawia się kolejna pułapka, bo odzyskujemy na moment siły mentalne i może się pojawić taka myśl, to może spróbuję bardziej, może zrobiłam za mało, może trzeba robić jeszcze więcej i po jakimś czasie takiej ciężkiej pracy poczuję w końcu szczęście. W konsekwencji przecież nadal unikamy tego, co czujemy. Znów zaczynamy pracować. Po czasie pojawia się napięcie i tak sobie tkwimy w tym kołowrotku. Co robić, żeby wyjść z cyklu? Niepokój, praca, wypalenie. Już sama świadomość cyklu i autorefleksja mogą sprawić, że uświadomisz sobie, że to jest o tobie i podejmiesz jakieś działania. Powiem teraz, co robić na każdym z czterech etapów cyklu. Pierwszy etap to ten moment, kiedy doświadczamy nieprzyjemnych emocji. Tutaj warto zadbać o uspokojenie ciała oraz znaleźć punkt kontroli. Chodzi o sprawdzenie, czy rzeczy, którymi zajmujesz się, są rzeczami, na które masz wpływ, czy tylko Tak myślisz, że ten wpływ masz. Pomaga bardzo proste i jednocześnie skuteczne ćwiczenie, jakim jest po prostu wypisanie listy rzeczy, którymi się przejmujesz. Po prostu zrób taką listę, bez oceny i analizy tego, co tam jest. W drugim kroku przy każdej rzeczy na liście dopisz tak, jeśli jest to rzecz, na którą masz wpływ, oraz nie, jeśli jest to rzecz, na którą nie masz wpływu. Kiedy już wiesz, na co masz wpływ, a na co go nie masz, no to logiczne jest, że zajmujemy się rzeczami, na które ten wpływ mamy. Tylko spokojnie, nie wszystkimi jednocześnie. Kolejny etap to zakrywanie emocji poprzez bycie zajętym. Tu warto nieco zwolnić i zastanowić się, co ja właściwie czuję, jakie ja mam w sobie emocje, czy to, co czuję w środku, jest dla mnie przyjemne. Dobrze też mieć świadomość, że nie wszystko wymaga twojej reakcji. Nie na wszystko, co się dzieje dookoła ciebie, musisz reagować. A jeśli masz taką świadomość i nadal ciągnie cię do kontroli, to warto już na tym etapie skorzystać z profesjonalnego wsparcia. Trzeci etap to moment, kiedy doświadczamy przemęczenia, wypalenia i takiego mentalnego doła. Tu bardzo ważny jest regularny odpoczynek. Podkreślę, regularny. Regularny nie oznacza raz w roku albo raz na kwartał. Regularny oznacza, że na przykład codziennie robimy coś, aby naładować swoje mentalne baterie. Na tym etapie bardzo ważne jest, aby zadbać o siebie psychicznie oraz fizycznie. Może okazać się, że nie mamy do tego siły, więc warto skorzystać ze wsparcia. Kiedy jesteśmy w czwartym etapie, gdzie po chwilowym odzyskaniu sił myślimy, no to może spróbuję bardziej, to tu pomocne będzie prowadzenie dziennika, ponieważ kiedy zapisujemy na papierze, co u nas, to z takiej metapozycji łatwiej jest nam uświadomić sobie, w jakim jesteśmy położeniu. Tu też warto być otwartym na sugestie innych, ponieważ bardzo często po prostu z boku łatwiej jest zauważyć, że coś się dzieje. Jeśli nasi bliscy nam mówią, że się o nas martwią, że nas nie poznają, że widzą, że coś jest nie tak, to zamiast wypierać te informacje, warto się nad tym zastanowić. Wrócę do pytania z początku. Czy bycie zajętym świadczy o sukcesie? To zależy. Ten medal ma dwie strony. Natomiast jeśli trudno ci w kalendarz wpisać czas dla siebie, to cytując klasyka, wiedz, że coś się dzieje. Czasami my wiemy, że nie jest tak, jak chcemy, żeby było i jednocześnie nie wiemy, jak to zmienić. Spokojnie, Jestem tu, żeby Ci pomóc i między innymi tym właśnie zajmuję się w trakcie konsultacji indywidualnych oraz warsztatów i webinarów, które prowadzę. Jeśli chcesz się umówić na spotkanie albo zorganizować takie warsztaty, to napisz do mnie na adres pawel.wegier@trenerspokoju.pl. W tym odcinku to tyle. Jeśli dotrwałeś do tego miejsca, to daj znać w komentarzu, czy zdarzyło Ci się kiedyś być w takim cyklu lub czy znasz osoby, które w nim były. Jeśli masz jakieś pytania związane z tym tematem, to sekcja komentarzy jest dobrym miejscem, żeby je zadać. Trzymaj się spokojnie i dbaj o siebie. Cześć!